Mu redaktorka zadała pytanie: Panie Januszu, jak zmotywować młodych ludzi do pracy? Ja mówi, proszę pani, jak mawiał jego ekscelencja Adolf do pracy motywuje głód. Ja mówię, tak jest, panie Januszu. To głód motywuje do pracy, żadnych kanapek do roboty. Człowiek głodny jest głodny sukcesu. Człowiek głodny będzie na ten sukces zapierdalał. I minęło parę lat i się okazało, że ja w ogóle nie lubię zapierdalać. <laughs> Jakby to zupełnie nie jest moja rzecz. Też, żeby nie było, nie jest tak, że nie próbowałem ciężkiej pracy, bo próbowałem. Wiele lat robiłem w reklamie. W sensie ja kopałem dziury pod słupy na billboardy reklamowe. Ciężka